Kochani, więc do czego tutaj jakby już trzeba nawiązać. Ja tutaj mam ściągawkę teraz, taką swoją ściągawkę, więc tydzień temu, ja tylko tak szybciutko, tylko skrócę, abyśmy mogli wiedzieć jakby o czym rozmawialiśmy i pójdziemy już dalej. Tak? Tydzień temu ja przytoczyłem ten fragment z listu do Rzymian, trzynasty rozdział, tak? Pamiętacie, ja go przeczytam tylko celem wstępu, ale już nie będziemy go i rozwijać, interpretować. Tu pisze tak. Każdy człowiek niech się poddaje władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy, jak tylko od Boga. A te, które są, przez Boga są ustanowione. Przeto kto się przeciwstawia władzy, przeciwstawia się Bożemu postanowieniu, a ci, którzy się przeciwstawiają, sami na siebie potępienie ściągają. Rządzący bowiem nie są postrachem dla tych, którzy pełnią dobre uczynki, ale dla tych, którzy pełnią złe. Chcesz się nie bać władzy? Czyń dobrze, a będziesz miał od niej pochwałę. Jest ona bowiem na służbie u Boga, tobie ku dobremu. Ale jeśli czynisz źle, bój się, bo nie na próżno miecz nosi, wszak jest sługą Boga, który odpłaca w gniewie temu, co czyni źle. Przeto trzeba jej się poddawać, nie tylko z obawu przed gniewem, lecz także ze względu na sumienie. Dlatego też i podatki płacicie, gdyż są sługami Bożymi po to, aby tego właśnie strzegli. Oddawajcie każdemu, co mu się należy. Komu podatek, podatek, komu cło, cło, komu bojaźń, bojaźń, komu cześć, cześć. Tak? I ja od tego fragmentu wychodząc, yy, zauważyłem jedną rzecz yy, i rozdzieliłem już, pamiętacie, kwestię yy, i próbowałem zinterpretować ten fragment, że yy, ona mówi o pewnym yy, systemie yy, i pewnej takiej rzeczywistości, jeśli chodzi o kwestię władzy, który, która mówi o tym, że władza jest po to, aby karać zło, złoczyńców, tych, którzy źle czynią. I jest po to, w związku z tym, aby chronić obywatela. I yy, I jakby mm, mój punkt jest taki, że odnośnie y, tego prawa tyczy się ten werset głównie, czyli prawa karnego. Prawa karnego. Władza jest po to i po to nosi miecz, aby karać za zło, aby trzymać porządku, aby strzec dobra, bo tak tu jest napisane. I ja się trzymam tego. I pamiętacie, podzielili so, po, podzieliliśmy sobie jakby jeszcze to, że no poza tym, że istnieje prawo karne, to jeszcze istnieje prawo na przykład ruchu drogowego, które też mamy przestrzegać, bo ono chroni nas, chroni pewien porządek, chroni życie ludzkie, tak? Ale jest też prawo do posiadania własności, prawo do życia przede wszystkim. Każdy człowiek ma prawo do życia i do zdrowia, tak? Dlatego my nie zgadzamy się na przykład na aborcję. Aborcję. I potem będzie taki temat, czy jeśli jakieś, jakaś władza zezwala, dopuszcza albo wręcz nakazuje aborcję, a są takie kraje komunistyczne, gdzie wręcz się nakazuje aborcję, to czy my mamy takiej władzy być posłuszni? Tak? A to późniejsza dyskusja, tak? I tutaj wywiązała się na sam koniec taka fajna dyskusja. Marku, dziękuję ci bardzo, gdzie ty podniosłeś i przypomniałeś nam wszystkim werset, yy, przepraszam, list, pierwszy list Piotra, drugi rozdział, werset trzynasty. I zacytowałeś go. Ja tutaj tylko y, dwa wersety y, zacytuję. Ty cytowałeś y, ten, jakby uchwyciłeś to w szerszym kontekście. Ja pamiętam, tam jest napisane tak. Bądźcie poddani wszelkiemu ludzkiemu porządkowi ze względu na Pana, czy to królowi jako najwyższemu władcy, czy to namiestnikom jako przezeń wysyłanym dla karania złoczyńców, a udzielania pochwały tym, którzy dobrze czynią. Tak? I tutaj e, wywiązała się taka fajna dyskusja. Ja sobie zawsze cenię nasze dyskusje i chciałbym, kochani, byśmy my byli w tych dyskusjach wolni. Wolni, tak? Myśl samodzielnie, nie daj się sformatować, ja się mogę mylić, e, ty po prostu musisz podejmować swój trud, jakiś taki związany z myśleniem. E, Także i wydaje mi się, że to nasze studium biblijne, ono po to jest, tak? I ja się strasznie cieszę, kiedy, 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 kiedy możemy ze sobą podyskutować. Wcale nie musimy się w tych takich różnych takich drugo- i trzeciorzędnych sprawach zgadzać. Najważniejsze, abyśmy trwali w jedności, abyśmy się przy tym nie pokłócili, nie pogryźli, a potem nie rozeszli w dwie strony, bo się z czymś nie zgadzamy, no nie? I to, i, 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 i to jest fajne. I, i ja pamiętam właśnie, że tutaj była taka fajna dyskusja, która się wywiązała. A ja chciałbym do, do, do tego wszystkiego jeszcze dodać list do Tytusa, trzeci rozdział. I tu już tym, bo to jest nowy werset, który dzisiaj jakby włączam do tematu dyskusji. Tytusa, trzeci rozdział, pierwszy werset. Paweł pisze tak do Tytusa. Przypominaj im, tak, przypominaj im, aby zwierzchnością i władzą poddani i posłuszni byli, gotowi do wszelkiego dobrego uczynku. Tak? Więc ja dzisiaj, e, zgodnie z tym e, zaleceniem apostoła Pawła, przypominam nam wszystkim tutaj, pamiętajcie, kochani, abyście zwierzchnością i władzą poddani byli. Tak? Wypełniłem Słowo Boże, skierowane do Tytusa, trzeci rozdział. Tak? Dobrze, idziemy dalej teraz, bo mm, tu trzeba się zastanowić już i tu otwieramy jakby już nowy wykład. Tam to był wstęp, przypomnienie tego, co było tydzień temu. Tu, Irku, dla ciebie, bo ciebie chyba tydzień temu nie było. Ale jest nagrane. Teraz tak, moje pytanie dla nas jest takie. Przepraszam. Czy każda władza pochodzi od Boga? Znak zapytania. W związku z tym, okej, jeśli tak, okej. Okay. Jeśli nie, to co? I dlatego pojawia się drugie pytanie. Czy, i czy każdej władzy mam być posłuszny? Pytanie podchwytliwe. Czy każda władza pochodzi od Boga? Tak? Bo my wiemy, że w historii pojawił się ktoś taki jak pan Stalin, jak Hitler, jak jeszcze inni, Mussolini i jeszcze inni komuniści. I ludzie za nimi poszli i byli posłuszni tej władzy i my potem widzimy, jakie skutki to wywołało i ile milionów ludzi zginęło w wyniku ich władzy, w wyniku, przepraszam, nawet inaczej, posłuszeństwa tej władzy. Teraz pytanie, czy ta władza mogła pochodzić od Boga i była ustanowiona przed Boga? Czy zatem obozy koncentracyjne, druga wojna światowa, mordy, jakie dokonał Stalin, e, czy to wszystko pochodzi od Boga, jest jego źródłem? Czy ta władza pochodziła od Boga? Tak? Zastanówmy się nad tym. Ty się zastanów sam. Ja odpowiedź znam, tak? Ale ty sobie pomyśl, czy każda władza pochodzi od Boga, tak? Jest jeszcze napisane o takiej specyficznej władzy, o tu, gdzie jest napisane, że, że władcą tego świata jest diabeł. Jest władza na tym świecie, którego jakby władcą jest diabeł, tak? I ja sobie tego nie wymyśliłem, że diabeł jest władcą tego świata. To jest w Biblii napisane i to pisze na przykład yy, u Łukasza, czwarty rozdział, piąty do ósmego wersetu. Pamiętacie, kiedy Jezus Chrystus po tym, kiedy został na po chrzcie Jana Janowym, po chrzcie jakby Duch Święty zaprowadził go na pustynię, gdzie Pan Jezus Chrystus spędził tam czterdzieści dni i potem był kuszony przez szatana? Pamiętacie? A pamiętacie drugie kuszenie jego? To wam przypomnę. Tu jest to napisane, podświetliłem wam, tak? I diabeł, diabeł wyprowadził Jezusa na górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata w mgnieniu oka. I rzekł do niego diabeł: dam ci tę całą władzę i chwałę ich, ponieważ została mi przekazana i daję ją komu chcę. Jeśli więc ty oddasz mi pokłon, cała ona twoja będzie. A pamiętacie, co Jezus odpowiedział? A odpowiadając, Jezus rzekł mu, albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu będziesz służyć. Tak powiedział Jezus Chrystus. Więc mamy do czynienia z taką e, specyficzną władzą na tym świecie. Jest ten świat i Biblia o tym mówi i rozdziela pewne rzeczy. Mianowicie Biblia mówi bardzo wyraźnie, jest ten świat i tamten świat. Tak? Ten świat, czyli królestwo ciemności, yy, królestwo martwych ludzi i tu ci ludzie są martwi, którzy chodzą w ciemności, ale jest też drugie królestwo, królestwo światłości. To jest Boże Królestwo. Tak? Dlatego nasze studium biblijne ma tytuł Królestwo Boże. Królestwo Boże. Każde z tych królestw ma swojego króla, ma swojego władcę, który rządzi w tym rejonie, w tym rejonie, w tej przestrzeni. To, to, to nie musi być przestrzeń geograficzna, tak? To może być przestrzeń duchowa albo jakaś inna. Tak? Gdzie tym światem, czyli królestwem ciemności, włada kto? Diabeł. Diabeł jest władcą świata, o czym mówi Jezus Chrystus. Obja- ale zresztą diabeł sam się do tego przyznaje i się chwali tym, tak? Została mi przekazana, ja jestem władcą tego świata. Mogę tą władzę dać komu chcę, mogę tą władzą się podzielić z kim sobie chcę, tak? Jeżeli ktoś upadnie przede mną, odda mi pokłon, zacznie mi służyć jak Panu, to ja mu mam, wła- mam możliwość przekazać część swojej władzy. Będzie królował w tym Świecie, który, które jest królestwem ciemności. Razem ze mną, mówi diabeł. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce służyć takiej władzy, proszę bardzo. Ja powiem tak, jak Piotr Gliściak, nie zamierzam takiej władzy służyć i nie mogę. Nie mogę. Nie, nie, nie tylko, że nie powinienem, nie mogę takiej władzy służyć, tak? Dlaczego? Ponieważ Jezus Chrystus powiedział, napisano bowiem Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu będziesz służyć. Tylko Panu Bogu. Więc to jest władza. To jest władza, której ja mam służyć. I to powiedział bardzo wyraźnie Jezus Chrystus. Tak? Okej, dobrze. Czyli to królestwo jasności, to królestwo jasności, Królestwo Boże też ma swojego króla. Tak? I ten król też króluje, ale on, wiesz, nie króluje na świecie, to nie jest jego terytorium panowania. Jezus mówi, królestwo moje nie jest z tego świata, do Piłata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, to po prostu moi by zaraz tutaj przy, przy, się pojawili, żeby mnie odbić, ale królestwo moje nie jest z tego świata. Pamiętacie to, kiedy Pan Jezus stał przed Piłatem, bo królestwo Jezusa Chrystusa jest z innego świata. Ten świat to jest królestwo ciemności, poddany diabłu i jego sługom. Natomiast jest inne królestwo, królestwo Boże. I tu mamy króla. Ten król to król królów, pan panów, jaśnie panujący nam Jezus Chrystus. I tutaj jemu po prostu należy się głęboki pokłon. Głęboki pokłon i szacunek Jezusowi Chrystusowi, jedynemu Panu, jedynemu prawdziwemu Królowi. Pokłon mu się należy i szacunek. I to jest to, co, kochani, my robimy każdego nabożeństwa, kiedy my się spotykamy, oddajemy Bogu chwałę, cześć, uwielbienie. Poprzez nasze modlitwy uznajemy Jego za Króla. Jesteśmy Jemu poddani, Jemu poddani. I dlatego, że jesteśmy Jemu poddani, wiecie co, to ja powiem tak, to y, nikt inny nie ma prawa nam dyktować tego, czy my się możemy spotykać, czy my się nie możemy spotykać. Bo to nie jest jego sprawa. Możesz się ze mną nie zgodzić. To nie jest jego jurysdykcja. Mówić nam, kiedy my się mamy spotykać, albo czy w ogóle możemy się spotykać. To nie jest jego jurysdykcja. Tak? Pytanie, czy w związku z tym ja łamię prawo, kiedy prawo mi mówi nie spotykaj się, a ja się spotykam. Tak? To kwestia do dyskusji. Tak? Ja mam swoje, swoją opinię w tej kwestii. Tak? Dalej. Okej. Już jakby podzieliliśmy sobie te dwie jurysdykcje, tych dwóch władców, te dwie władze, jakie są, tak?
I teraz jeszcze jest kolejne pytanie, bo no jednak tutaj żeśmy przeczytali coś takiego, że no mamy być posłuszni władzy, tak? Na przykład no, Marek, tak? Przytoczył ten pierwszy list Piotra, tak? Bądźcie poddani wszelkiemu porządkowi ze względu na Pana, czy to królowi, czy najwyższemu władcy, czy to namiestnikom, tak? Bądźcie im jakby poddani, tak? Dalej w liście do Rzymian tutaj każdy człowiek niech się poddaje władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy jak tylko od Boga, tak? Ale moje pytanie jest takie, okej, jest jakaś władza, powiedzmy, nie wiem, parlament y, europejski, y, nie wiem co jeszcze, rząd polski, nie wiem, prezydent, y, premier, jest jakaś władza, tak? Ale czy jest możliwe? Zakładam, to jest władza ustanowiona przez Boga, tak? Bo nie ma władzy, tu jak jest pięknie napisane, jak tylko od Boga. Ale moje pytanie jest taka, czy ta władza ustanowiona z jakiegoś Bożego przyzwolenia zawsze działa według Boga, wyrażając tym samym Bożą wolę? Czy też może być czasami sytuacja taka, w której ta władza yy, jakby nadużywa swojej władzy, nadużywa swojej władzy i za, dałeś człowiekowi władzę, a on zaczyna bić za chwileczkę swoich podwładnych, zaczyna ich opluwać, zaczyna ich nieuczciwie traktować, tak? Czy jest taka możliwość? No nie? No ja się spotkałem z taką sytuacją, niestety to jest parszywa natura nasza ludzka, mianowicie, wiesz, przyjmujesz się, przyjmujesz się do, nie, przyjęli człowieka do pracy, tak, a ja tu w tej pracy pracuję już dziesięć lat, nie wiem, czy ty tak miałeś, ja się z czymś takim spotkałem. Pracowałem gdzieś w jakiejś pracy yy, i po mnie przyjęli człowieka. Powiem tak, nawet ja tego człowieka przyprowadziłem do pracodawcy i poprosiłem, słuchaj, Michael, mam kolegę, on szuka pracy. A on mówi, no to go przyprowadź, tak? No i przyprowadziłem człowieka, no nie? Przyprowadziłem człowieka i okazało się, że ten człowiek, no, zaczął się tam po prostu podlizywać, przymilać, wykazywać i tak dalej, i tak dalej. I stał się za chwileczkę zaś po miesiącu menadżerem.
Nie? A jak stał się menadżerem, to z kolegi no, stał się wrogiem. Z kolegi stał się po prostu kimś takim, kto się obrócił przeciwko nam, nawet przeciwko mnie. Gdzie sam go po prostu do tej pracy przyprowadziłem i przedstawiłem szefowi i znalazłem mu tą pracę. Nie wiem, czy wy kiedyś mieliście coś takiego. Ty, Bożenko, wiesz, o kim ja mówię. Także Bożenka kiwa głową. Tak, wiem. Tak. To były nasze początki w Irlandii. Także ja się spotkałem z czymś takim. To, czyli, czy jest taka możliwość, że można władzę, którą, która została nam przekazana przed chwileczką, zacząć nadużywać i bić swoich podopiecznych? No jest taka przypowieść, którą Pan Jezus przytoczył, tak? Ale ja nie o tym chcę mówić, in, inny werset podam, tak? Czy tutaj, czy władza dana może być od Boga? Oczywiście, że tak, załóżmy, że jest, ale władza, jakby ta władza może ją nadużywać. I co wtedy? Co wtedy ja mam zrobić? Jezus Chrystus podaje taki przykład i rozwiązanie w Ewangelii Mateusza, dwudziesty rozdział, wersety od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu. Ja znalazłem taki fragment, gdzie Jezus Chrystus mówi tak. Przywołał swoich apostołów i przywoławszy ich, mówi do nich tak. Wiecie, iż książęta narodów nadużywają swojej władzy. To jest to słowo, o które mi chodziło. Jeśli chodzi o kwestię nadużywania, jest taka możliwość? Jezus mówi, no tak, wiecie o tym doskonale przecież, to nie jest wam obce. Nie jesteście głupi, ślepi i tak dalej. Doświadczyliście tego niejednokrotnie na swoim grzbiecie, iż książęta narodów nadużywają swojej władzy nad nimi, a ich możni rządzą nimi samowolnie. Już, samowolnie. Władza dana od Boga odrzuca Boga, Boże rządy, Boże zasady, o tym zapomina i zaczyna rządzić samowolnie. Jest taka opcja? No ja czytam w Biblii, że jest. I co Jezus Chrystus mówi dalej, dwudziesty szósty werset? Nie tak ma być. Nie tak ma być między wami. To nie jest dobry sposób. To jest złe. Nie tak ma być. Bo jeśli ktokolwiek by chciał między wami być wielki, niech będzie sługą waszym. I ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą waszym. Władza jest dana po to, aby nam służyć.
Aby chronić moje życie, aby chronić moje prawo do zdrowia, aby chronić moje prawo do własności, aby chronić mnie przed przestępcą, przed złem, jakie jest na tym świecie, jakie się to zło panoszy. Od tego jest władza. Władza powinna być posłuszna Bogu z zasady, ponieważ jest dana od Boga, ale ta władza może za chwileczkę o tym zapomnieć, być samowolna i może nadużywać swojej władzy, tak? Podobnie jak Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służył i oddał życie swoje na okup za wielu. Tak? To jest to. Jest to. I już kończąc ostatnią myśl yy, i zachęcić nas do dyskusji, ja chciałbym jeszcze taką jedną yy, ciekawą jakby kwestię yy, poruszyć yy, w kwestii władzy. Yy, Wydaje mi się bardzo jakby niektórym z nas yy, jakby bliska, bliska, tak? Bo tak, jest władza świecka. Ja sobie tutaj to zapisałem, tą myśl. Jest władza świecka jakaś i zakładamy, jest to władza ustanowiona przez Boga, tak? Ale tu, wiesz, pojawia się problem, bo każde państwo ma swój rząd. Każdy rząd wprowadza swoje prawo. Rozumiesz, tak? W Polsce jest inny rząd ustanowiony przez Boga, w Irlandii na przykład jest inny rząd ustanowiony przez Boga, inny parlament, inni władcy tu władają, a inni władcy władają w Polsce. I inne, inne prawa są w Polsce, a inne w Irlandii. Tak? Ja jestem Polakiem. Mieszkam tutaj tylko w Irlandii, żeby jakoś jakby z, odnieść jakieś korzyści, na przykład materialne. I czy ja jako Polak mieszkający w Irlandii podlegam władzy, której władzy ja podlegam właściwie i w jakiej jurysdykcji? Tak? Czy w każdej, czy we wszystkim? Yy, tu, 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 tu jest pytanie, tak? Czy ja podlegam tutaj władzy tej tutejszej irlandzkiej i czy we wszystkim, czy też, czy też tylko do pewnego jakiegoś stopnia, czy też podlegam władzy polskiej w jakiś sposób i też czy we wszystkim, czy też do pewnego stopnia. Czy troszkę tu, a troszkę tu, troszkę tego, troszkę tego, żeby nie być w konflikcie. Bo wiecie, yy, bo co, w te, bo, bo co kiedy te władze na przykład, czy też te prawa ustanowione w tych dwóch różnych krajach na przykład występują przeciwko sobie, na przykład. No nie? W jednym kraju mi mówią to, a w drugim mi mówią zupełnie na odwrót. I co wtedy? No nie? Jestem Polakiem. Na przykład mamy sytuację taką, nie daj Boże, Polacy wypowiedzą wojnę Irlandii.
Tak? Jest to możliwe? No jest to możliwe, no, no jest to możliwe, no nie wiem, po prostu zawsze jest to możliwe, tak? Nie jesteśmy wcale krajem takim spokojnym, tak? Tylko jest w nas jednak ten duch szlachecki, no nie? I ta szlachta, rozumiecie. Byłoby to trudno oczywiście prze, przeprowadzić taką wojnę, ale jest to możliwe, wypowiedzieć taką wojnę Irlandii, tak? No i co wtedy? A co w przypadku, kiedy na przykład, ja wiem, nie będę tu mówić z imienia, bo to się nagrywa, wielu z nas ma na przykład podwójne obywatelstwo. No nie? Ja, ja na przykład mam podwójne obywatelstwo, jestem Polakiem i Irlandczykiem. Mam dwa paszporty, jeżeli chodzi o mnie, tak? I ja ślubowałem wierność temu narodowi, tu irlandzkiemu, tak? A jednocześnie jestem Polakiem i ślubowałem wierność narodowi polskiemu, tak? Jakie mechanizmy tutaj zadziałają w, w sytuacji konfliktu? Kiedy te władze sobie będą obce i poustanawiają takie prawa, że normalnie będą się nawzajem gryźć? Pytanie? Rozumiesz kwestię, tak? Okej, dobrze. Żeby dalej jakby już nie wprowadzać dodatkowego tematu, kochani, zapraszam do dyskusji.